Pracownicy podlegający szczególnej ochronie w przepisach prawa pracy. Mamy takich pracowników, to kobiety w ciąży, pracownicy przed emeryturą, społeczny inspektor pracy, pracownicy na urlopach, ale również takimi pracownikami szczególnie chronionymi są członkowie związku zawodowego, którzy prze-, podlegają szczególnej ochronie ze względu na decyzję zarządu tego związku. I cóż się okazuje? Czy tacy pracownicy mogą być jeszcze bardziej chronieni przed wypowiedzeniem bądź rozwiązaniem umowy o pracę niż było to dotychczas? Okazuje się, że tak. Bo dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wchodzą w życie przepisy Kodeksu Postępowania Cywilnego, które niejako na wniosek takiego pracownika szczególnie chronionego, któremu pracodawca wypowiedział bądź nawet rozwiązał umowę o pracę w trybie dyscyplinarnym za to, że ten pracownik ukradł mienie tego pracodawcy, na-, będą nakazywały zatrudnianie tego pracownika aż do prawomocnego zakończenia postępowania w tej sprawie. Co to znaczy? Że pracownik, który ukradł mienie pracodawcy, zostanie, który zostanie zwolniony dyscyplinarnie, tylko dlatego, że podlega tej szczególnej ochronie, wniesie do sądu wniosek o wydanie zabezpieczenia jego dalszego zatrudniania aż do prawomocnego zakończenia postępowania w tej sprawie. Sąd będzie zobowiązany wydać to postanowienie i nasz pracownik aż do prawomocnego zakończenia postępowania, które może być postępowaniem wieloinstancyjnym, będzie cieszył się zatrudnieniem u tego pracodawcy na dotychczasowym stanowisku pracy. Takie nowe przepisy już dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wchodzą w życie w Kodeksie Postępowania Cywilnego.